Dzień dobry. A teraz kolejny pokój, czyli e, pokój telewizyjny albo salon, chociaż to brzmi dumnie. Wygląda to tak. Jest e, kanapa, nasza ulubiona brązowa kanapa, która z nami podróżuje. Na niej się fantastycznie przysypia, oglądając cokolwiek. E, po lewej stronie to jest prezent powitalny dla mojego męża, kiedy wróci. On będzie mógł tutaj sobie siedzieć na tym bardzo wygodnym fotelu. Myślę, że będzie słuchał muzyki albo oczywiście w ruch pójdą mecze. Tu dalsza część, lampa, którą zrobił mój tata. Uwielbiam ją, naprawdę <laughs> jest cudowna. Hortensje przyjechały z Polski z gośćmi i mam nadzieję, że długo postoją. I wygląda to jeszcze o tutaj. Tak. Zrobiony jest tak, jak jest zrobiony. Ja go bardzo lubię. Mówiłam Wam wcześniej, jak to wyglądało <laughs> przedtem i no też y, musiałam to wszystko robić sama i zrobiłam to sama. Podoba mi się, lubię ten pokój, jest bardzo fajnie w nim się siedzi. Oczywiście dużo rzeczy jest do zrobienia, jest niepomalowana podłoga, niepomalowane ściany, ale i tak uwielbiam go. No i znowu jestem trochę z niego dumna. No to też jest taki trochę chwalipost, ale dlaczego miałabym się nie chwalić, skoro włożyłam w to tyle pracy? Ściskam Was.